Witamy Państwa i zapraszamy na niezwykle ciekawie zapowiadający się piłkarski mecz. Spotkanie komentować będą Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Czekamy na spotkanie w piłkarskiej Ekstraklasie. Jacku, czeka nas fascynujące spotkanie.
Witamy Państwa. Dziś na trybunach naprawdę gorąca atmosfera. Obie drużyny będą chciały powalczyć o zwycięstwo i ciekaw jestem, jak wejdą w mecz. Miejmy nadzieję, że nie zabraknie nam tutaj zdrowych piłkarskich emocji.
Spójrzmy, jak dziś zagrają gospodarze. No, jak widzimy, mamy tutaj tak zwany diament, czyli wariant formacji 4-4-2. Jak on dokładnie działa?
Jest to przekształcony system fałszywej dziewiątki. Mamy tu ofensywnego oraz defensywnego pomocnika. Ofensywny jest zazwyczaj kreatywnym technikiem, defensywny niezmordowanym wojownikiem.
Czas na skład gości. Zespół wyjdzie na boisko i zagra w systemie 4-5-1, który można chyba nazwać zachowawczym.
Tak, wydaje się, że trener chce kontrolować rytm tego spotkania i cierpliwie rozgrywać piłkę, dlatego też stawia na przewagę liczebną w środku pola.
Może być niezłe widowisko. Właśnie rozpoczęli. I tak oto tracą piłkę. Maciej Dąbrowski. Szansa, może coś z tego będzie. Obrońca na posterunku. Zobaczymy, co teraz zrobi. Nieporozumienie i strata piłki.
Niestety strata piłki. Ciekawe, jak to rozwiąże. Zablokowany. Czy po tym strzale będą prowadzić? Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Z rogu w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. No i strata piłki. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Tracą piłkę po tym podaniu. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. No, ma miejsce na skrzydle. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ładne, udane przejęcie. Czy będą prowadzili? Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Wydawało się, że coś z tego będzie, ale jednak nie. Interesująco zapowiada się ta akcja. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
Ach, ależ dał się przelobować.
Tak, to była dobra decyzja o strzale.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
I mamy otwarcie w tym meczu 1-0. Uspokoili grę, cierpliwie teraz szykują następny. To może być wyrównanie? I tak się dzieje, wracają z dalekiej podróży. Mecz jakby zaczął się od nowa.
Zobaczymy, czy pójdą teraz za ciosem, czy może to przeciwnik odpowie.
Na cios przeciwnika odpowiedzieli własnym. Szybkie wyrównanie po stracie bramki. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. No i wracamy właściwie do początku. 1-1. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Ładnie wymieniają podania. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Genialne podanie. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Krótkie rozegranie. To musi być gol! Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Dobra okazja. Co za interwencja! Bramkarz teraz naprawdę uratował swój zespół przed utratą gola.
Gdyby to wpadło, nikt nie mógłby go winić. Mocno zapunktował w oczach kibiców i trenera.
Nic z tego nie wyszło. Trzeba spróbować inaczej. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Sędzia kończy pierwszą połowę. Remis 1-1. To jest dzisiaj chyba najsłabszy zawodnik w drużynie. Zupełnie nie może się odnaleźć.
Dał się zupełnie odciąć od podań. Ewidentnie ma dziś gorszy dzień. Realizator akurat prezentuje nam analizę jego strzałów. No, nie jest dobrze. Na pewno stać go na więcej. Miał prowadzić zespół do wygranej, a tak na razie mamy remis, który ich raczej nie
Może być niezłe widowisko. Właśnie rozpoczęli. Ciekawe, jak to rozwiąże. Czy po tym strzale będą prowadzić? Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego. Interesująco zapowiada się ta akcja. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili.
Uspokoili grę, cierpliwie teraz szykują następny atak pozycyjny. To może być wyrównanie? I tak się dzieje, wracają z dalekiej podróży. Mecz jakby zaczął się od nowa.
Zobaczymy.
Genialne podanie. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Dobra okazja. Co za interwencja! Bramkarz teraz naprawdę uratował swój zespół przed utratą gola.
Gdyby...
Właśnie rozpoczęła się druga połowa.
No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Będzie wznowienie z autu. Trener decyduje się na zmianę. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Ładnie się znalazł na skrzydle. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ależ znakomicie rozgrywają. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. I piłkę przejmują rywale. Zostawił za sobą trochę boiska. Ma piłkę, co teraz zrobi? Będzie chyba podawał. To musi być gol! Był naprawdę blisko, gdyby nie spalony. Grał dzisiaj naprawdę dobrze. Resztę meczu obejrzy z ławki w poczuciu dobrze wypełnionego obowiązku. I tak oto tracą piłkę.
Co teraz zrobi? Zobaczymy, co teraz zrobi. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Co teraz wymyśli? Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Trener wprowadza świeżego gracza. Z rzutu rożnego w pole karne. No, gdyby to mu się udało, byłby fantastyczny gol, ale taką główką tylko się ośmieszył.
Był tam naciskany, nie miał łatwej sytuacji. W sumie należą się brawa za odważną próbę. Wykazał inicjatywę, ale tym razem nie wyszło.
No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję.
Końcowy gwizdek coraz bliżej. Kibice gospodarzy wyraźnie liczą na wygraną. Wzmagają teraz doping.
Niestety strata piłki. Ma sporo możliwości. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? I piłka wybita do przodu. No i końcowe 10 minut tego spotkania. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? O, ważna interwencja. To pachniało groźną sytuacją, ale piłka przejęta. Minęła 84. minuta. Tylko 6 minut do końca.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Końcowy rezultat w tym meczu to wciąż sprawa otwarta, niewiele do zakończenia. Zobaczmy, co zrobi. Ryzykownie, ale udało się. Czasu niewiele, ale wystarczy tylko jedna dobra akcja. To może być ten moment. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Koniec meczu. Remis. Czy jest on sprawiedliwy? Nie mnie to osądzać. Myślę, że wynik jest dobrym odzwierciedleniem wyrównanej gry w tym spotkaniu.
I do samego końca meczu żaden z zespołów nie miał widocznej przewagi.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Czy po tym strzale będą prowadzić? Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego. Interesująco zapowiada się ta akcja. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za...
Uspokoili grę cierpliwie, teraz szykują następny atak pozycyjny. To może być wyrównanie? I tak się dzieje, wracają z dalekiej podróży. Mecz jakby zaczął się od nowa.
Zobaczymy.
Genialne podanie. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Dobra okazja. Co za interwencja! Bramkarz teraz naprawdę uratował swój zespół przed utratą gola.
Gdyby
No, gdyby to mu się udało, byłby fantastyczny gol, ale taką główką tylko się ośmieszył.
był tam naciskany, nie miał.